Cześć i witajcie w jedenastym odcinku z serii Minecraft. Pokemony są wśród nas. E, już wiem, jak się robi ten e, cały e, stoliczek do, przy, e, do leczenia Pokemonów i mogłem go już nawet od tamtej pory zrobić. Bo miałem cztery akurat. Dobra, no i go kładziemy tutaj. Hm, cóż za muzyczka. Muzyczka. E, teraz zrobimy jeszcze... O, dobra, dobra, dużo czerwonego kamienia. Mm. Wiem, co chcę zrobić. Taki szczególik. Ale przydatny, moim zdaniem. Żeby już nie zamykać drzwi automatycznie, to po prostu otwieram. No dziwne. No. I od razu je zamykam za sobą. Dobra, idziemy w kimę. Wow. Ale fajnie było. <laughs> Zależy dla kogo. E, wychodzimy i szukamy owiec. Tak, owiec, nie przesłyszeliście się. A potrzebujemy już ich tym razem więcej. Ale mam pszenicę. A, i dzisiaj już zajmiemy się domkiem. Znaczy, dzisiaj zajmiemy się zbieraniem materiałów na domek. Już dzisiaj nie chce mi się owcam, z owcami bawić. Mogę już stworzyć Pokédex, ale właśnie potrzebuję wełny. A mam tylko jedną. A, to już od razu szybko. Gdzie ja to mam? Mm. Zrobię nożyce. Żeby było szybciej. I więcej wełny. I bez, za i bez zabijania niewinnych zwierzątek. Chociaż kury będę zabijał. Kury nie są wcale takie niewinne. Raz mnie zepchnęła jedna do lawy. Akurat była lawa na powierzchni i zepchnęła mnie dziadyga. Przynajmniej nie miałem wtedy diamentów. Ale miałem za to dużo, dużo redstone'a. Bo około aż pięć staków. No może dla kogoś, kto już gra yy, i ma dużo, yy, duży już świat i rozbudowany, to nie jest to może zbyt dużo, ale dla mnie to było dużo.
Słyszę? Gdzieś powinny być owieczki. O, są owieczki. O, i są krówki nawet. Chodź, owieczko. Dajmy wełnę. No, dziad! Z tej też dziad. O, ta już lepsza. Ciebie bardziej lubię. Ciebie nie lubię. O, zbiorę trochę trawy. Ciebie... O masz, o masz. Szkoda, że nie ma baraniny. Bo owiec... Na niektórych światach jest dużo owiec, a na niektórych mniej. Niestety. Dobra. Ciśniemy. Zabić... Yy, musimy zabić krówkę. Przykro mi. Oj. Prawie bym wpadł. Uuu. Coś... No coś... Dobra, teraz giń. No, mam... Zobacz, co mam. Zaznaj trochę miłości od mojego kilofu. Ty też zaznaj. A ty zaznasz miłości od spadówy. Haha. Spadła. Obraziła się na mnie. Wracamy na górę. No, fail. I to jest dziwne. Jeszcze raz to zrobię. O. Stawiamy opór. Okej. Szukamy owieczek. Chociaż w sumie już mi wystarczy wełny. Au. O, wilczek! Kurczę, nie mam kości. Przykro mi, ale będziesz musiał zginąć. Oj, oj, oj. Też mnie lubisz? Dziadu? O, Shelder. Okej.
Ekstra. Pokemony się biły. Teraz e, Vulpix. Zabij go. Brawo. Critical hit. Tutaj są. A, ja mogę sobie złapać jakiegoś na siódmym poziomie Caterpie. Fajnie by było. Tu mam szósty, tu mam siódmy. No tutaj mam tylko czwarty. Ale to sobie na mobkach. E, tylko oby nie na pająkach, bo pająki e, atakują je wtedy jeszcze. Na creeperze na przykład. Polecam kampi- e, ekspienie. A gdzie ja jestem? A, tam jest mój dom. No i znów się zgubiłem. Chyba. No, zgubiłem się. O Jezu. A, to teraz tamtą stronę. O, jest Apricorn. Już dawno ich nie rozwalałem. O, owca sobie zjadła weł-, e, owca sobie zjadła trawę. Zjadła trawkę. Spoko. O, znowu zjadła. Fajne źródło dochodu. Zaznasz miłości. I co? O. Gdzie jest ten mały kurczaczek? Jaki słodziak. A czemu nie pokazały się serduszka? Dziwne. O, tak miałem. A, już zebrałem. Weź zeż... O, czer czarna owca. Czarna owca. Dziwnie to by zabrzmiało. Czarna owca w rodzinie. Ała. Oj. Dobra, idę do domku swojego. On jest tutaj. Tak, tutaj. Probably. O. Jest. Jupi.
Dobra, czyli mamy już dziesiąty odcinek, ale jeszcze nie zginęliśmy. Tutaj mam wełnę. Tutaj mam czerwony kamień i jeszcze potrzebuję... Ojej, czego ja jeszcze potrzebuję? Poczekajcie chwilę, dajcie mi. No, dobra, deski. Tak się robi Pokédex. No i jest Pokédex. Kontrol jeden. Teraz muszę to tak zmniejszyć ekran, bo ja tu tak za dużo nie widzę. Więc mamy Poképoints jeden do ataku. Dobra, teraz dwójka. Ty nie masz ani jednego poke, mm, Poképoints, więc nie dam ci nic. A to zaraz będziesz już ewol-, znaczy kolejny level zdobędziesz. Gdzie mój Zubat? Gdzie jest mój Zubat? O, jest. Oj, nie tak. No co jest? O, teraz. Poképoints dwa, więc do ataku. Okej. Teraz e, Squirtle. Oj, sorki, włączyłem Skype'a. Wy tego raczej nie widzicie, ale włączyłem go. No pewnie słyszeliście. Dobra, teraz Squirtla. Pokepoints nie ma ani jednego. Trzeba go będzie wyewoluować. Znaczy nie wyewoluować, tylko jakoś mu załatwić level. Dobra. Okej. Teraz piątka. Vulpix. Ty powinieneś mieć jakieś poke... No, dziwne. Dobra, więc Ratat. Ratat to raczej mało będzie miał. Nawet w ogóle. Tak jak podejrzewałem. Dobra. Mojego Caterpie ułożymy na jego miejscu. Teraz jeszcze ci Pokédexem, żebyś stał. Stay, okej. A, zapomniałem. Dobra. Więc dawajcie komentarze. A, jeszcze wiem, co zrobię, zanim wam to wszystko powiem. Okej. Już.
Potrzebuję yy, żelaza. Z jednej skrzynki żelaza i czerwonego proszku. Już wiecie pewnie, co chcę zrobić. P C. Okej. Mogę? Nie mogę. A, to położę go... Wiem gdzie. Mam jeszcze fajny pomysł jeden. To już będzie dziś ostatni. No, znaczy w tym odcinku. Ciekawe, czy dam radę położyć to na stoliczku. A, kurde. O tak. Trochę to dziwnie wygląda. No, ale okej. No, tutaj są moje osiemdziesiąty piąty, jak widzicie. osiemdziesiąty ósmy, setny. No bo to są z mojego świata jednego, z mojego pewnego świata. Next, tutaj jest, zbądźmy delikatni, więc... O, kurde. No więc mam. Dobra, więc dodawajcie komentarze, subskrybujcie, bla bla bla, wiecie co, łapki w górę, łapki w dół, proszę nie w dół. No i, no i cześć. Bo chyba przekroczyłem, przekroczyłem limit. Pa, pa.